Błędy znajdujące się w komórkach Excela możesz znaleźć na różne sposoby. Jeden z ciekawszych sposobów to skorzystanie z polecenia przejdź do specjalnie. Klikam Ctrl G, aby wywołać okienko przechodzenia do, a następnie przycisk specjalnie, aby wywołać okienko przechodzenia do specjalnie. I zaznaczę pozycję formuły, a w tej pozycji formuły tylko opcję błędy. Klikam przycisk OK. W ten sposób Excel zaznaczy wszystkie komórki, które zawierają formuły generujące błędy. Może oznaczę je jakimś kolorem. Zwróć uwagę, że nie zostały zaznaczone te dwie komórki, ponieważ w tych komórkach nie ma formuł, a jedynie są same te błędy. Być może ktoś te błędy tak tutaj wpisał albo zrobił wklej specjalnie z opcją wartości i pozostały same wyniki. Takie błędy również można odnaleźć. Również kliknę Ctrl G, również kliknę specjalnie, ale tym razem skorzystam z opcji stałe i przy tej opcji również zaznaczę tylko pozycję błędy. Klikam OK. W ten sposób zaznaczyłem te komórki, które zawierają błędy przechowywane jako wartości. Może oznaczę je innym kolorem. To wyszukiwanie błędów robione w ten sposób działa tylko i wyłącznie w obrębie jednego arkusza. Musiałbym na każdym arkuszu robić to z osobna. Jak wyszukać błędy w wielu arkuszach? Można to zrobić. Skorzystam z okienka Znajdź. Zwróć uwagę, w tym polu tekstowym po prawej stronie wypisałem błędy, które pojawiają się najczęściej w Excelu. Zwróć uwagę, że one wszystkie mają na początku hash. I z tego za chwilkę skorzystamy. Klikam Ctrl F, aby wywołać okienko znajdowanie i zamienianie. I w tym okienku klikam w przycisk Opcje. Powiem Excelowi, że chciałbym wyszukiwanie robić nie wewnątrz arkusza, a wewnątrz skoroszytu. I w polu znajdź wpiszę hash, a następnie gwiazdka. Gwiazdka oznacza dowolny ciąg znaków, czyli Excel znajdzie takie komórki, które mają na początku hash, a potem cokolwiek. Jeżeli kliknę teraz przycisk znajdź wszystko, to spójrz, Excel odnalazł mi cztery takie komórki zawierające błędy. Jako że pole szukaj w ustawione jest na formuły, to są to te błędy, które są przechowywane jako wartości. Mogę klikać na te znalezione wyniki i Excel będzie przechodził do tych komórek. Mogę również wyszukać te błędy, które są wynikami formuł. Jak to przestawić? Musiałbym, co ciekawe, zmienić pole szukaj w formuły na wartości, czyli pokazuję w ten sposób te komórki, które pokazują błędy będące wynikami formuł. Teraz jeżeli kliknę znajdź wszystko, to spójrz, tych komórek z błędami jest o niebo więcej. Mam przy każdej takiej znalezionej pozycji informację, z którego arkusza taka komórka pochodzi, która to jest konkretnie komórka i jaki błąd ona zawiera. Mogę klikać na tę pozycję, aby przechodzić do tych komórek.
pomiędzy różnymi arkuszami nawet. Spójrz, arkusz B, tu mam arkusz 244C. Mogę również zaznaczać całe komplety tych komórek. Niestety nie da rady zaznaczyć ich wszystkich naraz ze wszystkich arkuszy, a jedynie z jednego arkusza. Jeżeli kliknę na którąś komórkę z błędem w arkuszu 244A i teraz kliknę Ctrl A, to spójrz, Excel oznaczył mi komórki z błędami, ale tylko i wyłącznie w obrębie tego arkusza. Jeżeli spróbowałbym zaznaczyć wszystkie komórki i klikam na pierwszej znalezionej pozycji, przewijam suwakiem w dół, przytrzymuję Shift i klikam na ostatniej, to spójrz, nie działa to. Excel i tak zaznacza tylko komórki z tego bieżącego arkusza. Jeżeli przejdę do jakiegoś innego i kliknę Ctrl A, to również zaznaczy wszystkie z tego bieżącego arkusza.